Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami, leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. o no, trzeba troszkę tutaj... No. O, o, zastało się to wszystko na co tam O, co? To, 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 to? O! O. O, o dziękuję. O. W końcu przyszedł ten list. No, no, zaraz go obejrzymy. Anetko, Antosiu, witam Was w moim warsztacie. O, jesteście tam? Patrzcie uważnie, bo ja Was bardzo dobrze widzę. Spójrzcie tutaj, to są moje sanie. Już są prawie gotowe do wylotu? A to mój latający zwiadowca sowa śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrzcie, to list od moich elfów o Was. Zobaczmy go. A tutaj Wasze zdjęcie, ale słodko wyglądacie, drogie dzieci. Wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. Anetko, Antosiu, przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteście cudownym rodzeństwem, które bardzo się kocha i prześlicznie się razem bawi. Mają też taką radę. Nie kłóćcie się. Dobrze, dobrze, już wystarczy. Zadzwońmy teraz do wieży lotów. Mhm. Halo? Halo? mój plan lotów jest już gotowy? Świetnie. Wygląda super. Aha. Rozumiem. Przełącz mi, proszę. E, a jak z pogodą? Można startować? Nie można? Hmm. Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną. O, cześć, Ryku. Mówisz, że to pora na kakao? A uwielbiam. O, pychotka. Co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich. Zaraz pokażę, kto bardzo was kocha. Kto jest na pierwszym zdjęciu? Najbliższa rodzina. Dobrze razem wyglądacie. A kto jest na drugim zdjęciu? Tatuś, ale przystojniak. Podziękujmy mu za to, że tak dużo pracuje, żeby utrzymać rodzinę. Ach, jak oni bardzo was kochają, Aj, zazdroższe, zazdroższe. No, oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. Dobrze, to teraz może ja pokażę wam moich małych ulubieńców. Dobrze, chodźmy, chodźmy. A, to są moje małe szczęścia. Uwielbiam się. Drogie dzieci. Dobrze, dobrze, poczytajmy już o was. O, album ze zdjęciami naszego gościa. Ach, gwiazdorku. Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj, daj mi tę drugą księgę. Anetko, masz już siedem lat. Podobno bardzo lubisz rysować. Chciałbym Cię pochwalić za to, że umiesz już czytać. Podobno czasami za dużo siedzisz na TikToku. Czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do szkoły. Antosiu, masz już trzy latka. Podobno bardzo lubisz bawić się samochodami. Chciałbym Cię pochwalić za to, że umiesz już jeździć na rowerze. Podobno czasami za późno chodzisz spać. Czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. O, to Wasze zdjęcie! Brawo, to znaczy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. O, a tutaj mam zdjęcie waszych prezentów. Już nie mogę się doczekać, jak je wam przywiozę. O, a to co? Ktoś do mnie dzwoni? Yy, halo? Halo? Brakuje magicznego pyłu, tak? No dobrze, papa. Pa. Drogie dzieci. Niestety nie mam jak przylecieć do was z prezentami, bo sanie bez magicznego pyłu nie będą latać. Ach, macie może jakiś pomysł, co teraz zrobić? Ach, chwileczkę, momencik. Ach, tam. Jak będziemy razem klaskać, to przywołamy futrzanego strażnika pyłu. Klaszczmy razem. Hurra! Udało się! Szobart Łomik nas uratował! Zostawił nam magiczny pył, dzięki któremu sanie polecą tam, gdzie chcemy. Tak, tak. Dziękuję ci, Bartłomieju. Elfy. Spokojnie, spokojnie. Nie martwcie się, coś na to poradzimy. O, tak, tak właśnie. A zaraz to naprawimy. Sanie już działają dzięki magicznemu pyłowi. Zobaczmy jeszcze, gdzie mam lecieć z prezentami. Ach, to tutaj, prawda? Teraz to już na pewno trafię. Pogoda... wreszcie wyśmienita. Ho! Oh, hej, hej! Ruszajmy! Yeah. Pa, pa. Ale prędkość! O, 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 o cóż to? Cóż to za prezent? O, to ty, gwiazdorku! Ach, udało ci się jednak ze mną polecieć saniami. Ach, ty mały bohaterze. Aj co za dzień. No dobrze, pa, pa. I wesołych świąt! Nie, co na przykład? Get me for Christmas. Christmas.